Przywitaliśmy bardzo dużą grupę mieszkańców. Powiem szczerze, jestem bardzo zaskoczony frekwencją pozytywnie. W dniu dzisiejszym odbyło się kolejne spotkanie trzy S, takie suwalskie spotkania sportowe. One się odbywają cyklicznie i w dalszym ciągu się będą odbywały. Składają się z kilku imprez rekreacyjnych i pokazów. W dniu dzisiejszym zaprosiliśmy tutaj grupy Nordic Walking wspólnie z T K K F-em do tego, żeby tutaj obejść właśnie Zalew Arkadia.
Zapraszamy także za dwa tygodnie, drodzy Państwo, kolejne suwalskie spotkania sportowe.
Kolejną formą były biegi, zadeklarowane trzy okrążenia dookoła Zalewu Arkadia.
A za miesiąc, równo za miesiąc, ósmego marca, przypomnę, Suwałki Meets Run.
Zaznaczam, że te wszystkie imprezy są imprezami rekreacyjnymi. Tu się nie liczą miejsca, tu liczy się przede wszystkim uczestnictwo, to żeby się wyrwać w niedzielę czy też w sobotę i w tych właśnie takich spotkaniach uczestniczyć.
Specjalna edycja naszego spotkania z okazji Dnia Kobiet.
Jeżeli chodzi o pokazy, oglądaliśmy przed chwilą pokaz morsowania, za chwilę będzie grupa ratowników pokazywała, w jaki sposób wyciąga się ludzi z wody, jeżeli po prostu wpadną do, do wody w okresie zimy.
Spotykamy się zawsze nad Zalewem Arkadia w samo południe. Żałuję tylko raz jeszcze, podkreślę, że nie odbyły się te pokazy Ice Speedwaya, jazdy motocyklem po lodzie.
No i oczywiście dodatkową atrakcją jest losowanie nagród wśród najmłodszych, najstarszych i wszystkich innych zawodników, którzy zadeklarowali uczestnictwo w tej imprezie.
No niestety z przyczyn od nas niezależnych. Próbujemy zorganizować się w innym terminie.
Oczywiście dodatkowo promujemy też odblaski dla tych, którzy startowali w tych imprezach. No jak wiemy, one są teraz obowiązkowe dla wszystkich do noszenia poza terenem zabudowanym, jeżeli się poruszamy. No i oczywiście kończymy wspólną grochówką.
Cały czas pokazy, proszę Państwa, Lotniczego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. No i słyszałem, że morsy wróciły do wody.
Także myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie.
Proszę!
Nawet jeżeli ktoś nie uczestniczy w żadnym z tych imprez, to myślę to, że wyszli mieszkańcy na dwie trzy godziny po to, żeby tu przyjść, przespacerować, popatrzeć i wrócić, to też jest sukces.
Tak im się spodobało. Mówiłem dzisiaj, woda jak zupa. Aż się nie chce wychodzić. To poczekamy.
Od dawna y, morsujesz?
Od roku jakiegoś, bo no sezon już jeden przebiegłem, teraz drugi mam, zaczynam.
I co ci to daje?
No, lepsza odporność na pewno. Zdrowy jest się bardziej.
Dla zdrowia, dla siebie, żeby się zahartować, żeby nie chorować.
I od tamtej pory pan nie choruje? Jak to wpływa na pana?
Znaczy, wiadomo, się zdarzy czasem. Się zrobiło przerwę, no niestety chwyciło przeziębienie.
Fantastycznie, jesteśmy, <laughs> jesteśmy z Pisza, u nas jest trochę cieplej, u nas jest trochę cieplej, tu jest jednak chłodniej, ale dużo fajniej. Bardzo fajny kąpiel, polecam naprawdę wszystkim chcącym spróbować. To jest idealne miejsce na takie rzeczy. Wystarczy poprosić panów, wykują piękny, duży przerębel, będzie idealnie. Warunki idealne.
Y, od dawna pani
Od, od roku, od ponad roku. W ubiegłym roku u nas powstało stowarzyszenie Klub Piskich Morsów i od tamtej pory co niedziela o godzinie dziesiątej na plaży miejskiej w Piszu zapraszamy wszystkich chcących spróbować e, takich zimowych kąpieli w Piszu.
Y, Czy pani już odczuła jakieś zmiany odnośnie zdrowia?
Tak, jest dużo lepiej, naprawdę dużo, przede wszystkim jestem bardziej odporna. E, kompletnie nie choruję, ciało, kobieckie ciało robi się bardziej jędrne e, i przede wszystkim jest mnóstwo endorfin. Wychodzi się po kąpieli, jest mnóstwo endorfin po wszystkim, naprawdę. To jest fantastyczna zabawa, no i przede wszystkim e, dbamy o zdrowie.
A ciężko było pani zacząć?
Nie, nie. Widziałam, widziałam ludzi, którzy bardzo się cieszą z tego, że, że spróbowali, pozazdrościłam i stwierdziłam, że też muszę spróbować. Po pierwszej kąpieli wiedziałam już, że będzie tego więcej.